No hejka, co tam się z tobą dzieje?
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło?
W tym antyludzkim państwie, w tym państwie, w którym media, kurwa, nie były w stanie powiedzieć, że Zbigniewa Stonogę zbezczeszczono, że ten człowiek ma sto osiemnaście wyroków uniewinnienia.
To nie jest żaden powód.
To jest dramat, kurwa.
Musisz iść i walczyć. Osiągniesz cel. Prędzej czy później go osiągniesz, ale musisz iść do przodu, przejść, walczyć o swoje.
Te sądowe kurwy, powtarzam, sądowe kurwy, sądowe kurwy tego człowieka oskarżały bezpodstawnie.
Nieważne, że wszystko dookoła jest przeciwko tobie. Najważniejsze jest to, że masz tutaj wolę zwycięstwa.
Przez taką kurwę Polskę, przez was, kurwa, chuje, nic się w tym kraju nie zmieni, bo jesteście chuj warci.
To się liczy. Każdy może osiągnąć cel, nieważne czy taki, czy taki, ale trzeba iść i walczyć.
To jest jakieś, kurwa, nieporozumienie.
To teraz masz trzy sekundy, żeby się otrząsnąć, powiedzieć sobie dobra, basta, pięścią w stół, idę do przodu i osiągam swój cel.
Dobranoc.
Pozdro.